Div ID menu, div klasa logo. Robimy listę. Klasa link, link 1. Tak w ogóle to. Znacie ten ból? Bezsensowna klepanina. Gdybyśmy tak mogli to zrobić dużo, dużo szybciej. Na przykład tak. Chcemy diva. Niech będzie to div menu. W środku chcemy mieć diva o klasie logo. Na tym samym poziomie zrobimy sobie listę. Niech każdy element ma klasę link. W środku zróbmy sobie linka. Potrzebujemy tego 5 sztuk. Dodajmy do tego, żeby tekst linka był po kolei numerowany. Voila! Prawda, że proste? Chcesz wiedzieć, jak to zrobić? Zapraszam do obejrzenia odcinka. Cześć! Dzisiaj Wam chciałem opowiedzieć o Emmecie. Czym jest Emmet, jak go używać i jak dzięki niemu możemy usprawnić swoją codzienną pracę. Może zacznijmy od tego, że otworzymy sobie stronę Emmeta. emmet.io. Otwórzcie sobie dokumentację, download, a w dokumentacji przyda się nam tutaj link na dole, cheat sheet. No i czym jest Emmet? Emmet to jest plugin do edytora. Jak widzicie, tych edytorów jest bardzo dużo, więc na pewno znajdziecie plugin do swojego. I dzięki niemu będziecie mogli w dużo prostszy i przede wszystkim szybszy sposób pisać HTML i CSS. No, głównie HTML, na tym się dzisiaj skupię, chociaż pod koniec też Wam pokażę, jak to wygląda w przypadku CSS-a i dlaczego tego CSS-a akurat nie używam. No dobrze, ale po co komu ten Emmet? Na co komu to potrzebne? Dlaczego o tym mówię? No właśnie, miałem ostatnio okazję widzieć kilku juniorów w akcji podczas pracy i widząc, <laughs> jak klepią te divy, spany, listy, aż po prostu mi się ich żal zrobiło. Można to zrobić dużo szybciej, nie marnując tyle czasu. Jednak w naszej pracy powinniśmy sobie ułatwiać życie, a nie utrudniać. To już nie są czasy, kiedy pisze się w notatniku. Choć jeżeli ktoś lubi pisać na przykład w Vimie, zobaczcie sobie.
Nawet w Vimie można pięknie korzystać z Emmeta. Ok, przejdźmy może teraz do konkretów. Otwórzmy sobie dokumentację. I może nie będę opowiadał po kolei o wszystkim, bo to właśnie znajdziecie sobie w dokumentacji, ale chciałem Wam pokazać, że wystarczy dosłownie kilka kombinacji, żeby opanować Emmeta, a to jest bardzo, bardzo intuicyjne. Ok, otwórzmy sobie Atoma. Proszę bardzo, HTML5, pierwszy skrót. I pierwsza rzecz to zagnieżdżanie. Prosta sprawa. Div. W środku diva chcemy mieć listę. Proszę bardzo, gotowe. To jest pierwsza podstawowa rzecz. Druga to jest na jednoczesnym poziomie, czyli div na tym samym poziomie paragraf, na tym samym poziomie block quote. Proszę bardzo, gotowe, prosta sprawa. Trzecia rzecz często używana to powrót o poziom wyżej, czyli coś takiego. Czyli div, na tym samym poziomie drugi div, w środku chcemy mieć paragraf, w środku chcemy mieć span, na tym samym poziomie m i teraz chcemy wrócić poziom wyżej, czyli nad ten span i m i dodać tam kolejnego diva. Proszę bardzo, gotowe. I tutaj taka uwaga, że oczywiście możemy zwielokrotnić ten znak i każdy kolejny to jest wyjście o jeden poziom wyżej. Kolejną bardzo przydatną rzeczą to jest zwielokrotnienie elementu, bardzo przydatne w listach, czyli robimy coś takiego, li i chcemy mieć to razy 5. Proszę bardzo, gotowe. Piąta rzecz to grupowanie. Grupowanie robimy w nawiasach i zobaczcie, jak to wygląda. Na pierwszym poziomie chcemy mieć diva, nagłówek, w środku logo, numerowana lista razy 5 i wracamy znowu, w kolejnym nawiasie mamy na tym samym poziomie głównym div content. Znowu wracamy na samą górę i mamy footer. I wygląda to tak. Czyli to był pierwszy nawias, to był drugi nawias, to był nawias numer 3. I szósta bardzo przydatna rzecz to kolejne numerowanie. Na przykładu to, co było na samym początku, ul li, Numer i tu chcemy właśnie znak dolara numerować to po kolei i chcemy tego 5 sztuk. Proszę bardzo. Oczywiście możemy tutaj zwielokrotnić ten znak i wtedy będziemy po kolei mieli więcej, o proszę bardzo, więcej cyfr. I ostatnia, najczęściej używana rzecz, czyli teksty. Umieszczamy je w klamrach, dla przykładu A, kliknij mnie. Proszę bardzo, gotowe. Tak samo możemy zrobić z divami i ta treść wyląduje w środku diva. I ta kombinacja pozwoli Wam w zasadzie na zrobienie większości rzeczy. Nie trzeba się uczyć niczego więcej. Może jeszcze dodam tylko, że oczywiście takie to jest to samo co w CSS-ie, czyli tak robimy identyfikator, tak to mamy klasę. I jeszcze jedna ważna rzecz, kontekst. Jeżeli zrobicie coś takiego, div o jakimś ID-ku, to w środku już dziedziczymy po tym divie, nie musimy robić kolejnego, możemy zrobić kolejny ID bez dopisywania div. Proszę bardzo. Zresztą to samo mamy z klasami, zobaczcie. Nie musimy pisać div, to jest to w tym momencie oczywiste i to mamy klasę pierwszą, w środku chcemy mieć klasę drugą, jeszcze niżej chcemy mieć klasę trzecią. W niej robimy listę i tu jest to samo zastosowanie, wiadomo, że to już jest lista. O, nie musimy pisać li, o klasie link. I oczywiście razy 5 sztuk. Gotowe. No i zapomniałem jeszcze o kwadratowych nawiasach, w których możemy dodawać elementy do danego tagu. Najlepiej będzie widać to na tym przykładzie. Czyli mamy tabelę, gdzie chcemy mieć colspan 2. Proszę, wygląda to tak. I na tym przykładzie też możemy zaobserwować, jakby to samo wyglądało w tym krótszym zapisie, czyli o proszę, w tym momencie wiadomo, że w tabeli będziemy mieli TR. Nie musimy tego zapisywać tak jak tutaj. To samo poziom niżej, wiadomo, że to będzie już TD, zostaje sam colspan. Efekt, proszę bardzo, taki sam. Po więcej przykładów odsyłam Was do dokumentacji. Tam jest naprawdę wszystko fajnie opisane i nie jest tego dużo, to jest w zasadzie kilkanaście przykładów pokazane dokładniej, nawet z tym numerowaniem, że można w odwrotnej kolejności, od przodu, od tyłu. Tutaj możecie też zobaczyć takie rzeczy, jak na przykład możemy sobie wygenerować słynne lorem ipsum. Jest to równie proste. Jeszcze tylko to Proszę, gotowe. Mówiłem też wcześniej o cheat sheet. Tutaj macie pokazane wszystkie możliwe kombinacje. I żeby to Was nie przeraziło, no tego nie trzeba się uczyć. Przede wszystkim te wszystkie rzeczy są dosyć intuicyjne. Nie trzeba nawet do tego zaglądać, żeby wymyślić od razu, wiedzieć, że jak chcemy zrobić linka, to będzie to link, link CSS. To wszystko jest dosyć proste. A tak naprawdę używa się tego co najwyżej kilkadziesiąt znaczników i to jest w zupełności wystarczające. Mówiłem też na samym początku, że w Emmecie można pisać CSS i że ja tego nie używam. Dlaczego? No, CSS w tym momencie, szczególnie jak korzystamy z jakichś preprocesorów, jest dosyć prosty do ogarnięcia, nie ma tam tyle pisania, nie generuje się tyle znaczników co w HTML-u i dla mnie na przykład pisanie dwóch, trzech literowych skrótów, żeby uzyskać słowo, czy też dwa słowa, no nie ma sensu, mi to podpowiada edytor. Niemniej, jeżeli ktoś lubi, to proszę bardzo, nie wiem, może ktoś da znak w komentarzu, czy używa Emmeta do CSS-a. Dla mnie jego główną zaletą to jest HTML, czyli bardzo szybkie generowanie tych całych bloków, znaczników, to co Wam pokazywałem na samym początku. Wystarczy tego kilka sztuk i mamy opanowane, gotowe. Ok, mam nadzieję, że Was to zachęciło do użycia Emmeta. Dajcie znać w komentarzach, czy zainstalowaliście, czy nauczyliście się tych paru skrótów i czy Wam to pomaga. Dajcie link do filmu Waszym znajomym, szczególnie tym, którzy nie korzystają z tego i się męczą, być może nawet nie wiedzą, że coś takiego jak Emmet istnieje. No i klasycznie na koniec łapki w górę, <laughs> subskrypcje, dzwoneczki, czy co tam na tym YouTubie jest i do usłyszenia w następnych filmach.